Dzień dobry, z tej strony Katarzyna Starosta-Piekarska, radca prawny. A dziś ze mną księgowa i doradca podatkowy, pani Aleksandra Gawlik.
Dzień dobry Państwu.
Zbliża się koniec marca, a więc w ramach przypomnienia porozmawiamy dziś o corocznym obowiązku ciążącym na pewnych podmiotach. Mowa mianowicie o sporządzaniu, zatwierdzaniu i składaniu sprawozdania finansowego. Olu, zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest sprawozdanie finansowe, z czego się składa i kto ma obowiązek jego sporządzania.
A więc sprawozdanie finansowe jest to dokument zawierający podstawowe informacje o rocznej działalności przedsiębiorstwa, skupiający się głównie na aspektach finansowych. Głównymi elementami sprawozdania finansowego są bilans, rachunek zysków i strat oraz informacja dodatkowa. Oprócz tego w sprawozdaniu y, musimy dołączyć y, załączniki. Do załączników należy uchwała o zatwierdzeniu dokumentu sprawozdania, sprawozdanie z działalności, uchwała o podziale zysku oraz opinia biegłego rewidenta, jeżeli jest wymagalna. Jeżeli chodzi o pytanie o podmioty zobowiązane do sporządzenia sprawozdania finansowego, odpowiedź jest bardzo prosta. Mianowicie każdy podmiot, który prowadzi księgi handlowe, zobowiązany jest do sporządzenia takiego sprawozdania zgodnie z ustawą o rachunkowości. Są to między innymi spółki kapitałowe, tak jak spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka akcyjna bądź też prosta spółka akcyjna. Dodatkowo um, sprawozdanie finansowe sporządza każdy podmiot, którego przychody ze sprzedaży towarów w poprzednim roku przekroczyły limit dwóch i pół miliona euro netto. W przypadku drugich podmiotów sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ podmiot ten po sporządzaniu sprawozdania zobowiązany jest złożyć takie sprawozdanie do Krajowej Administracji Skarbowej w terminie do trzydziestego kwietnia danego roku. Natomiast w przypadku spółek wpisanych do Krajowej, Krajowego Rejestru Sądowego sytuacja jest zupełnie inna, a mianowicie
Spółki zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Sądowym mają trzy miesiące na sporządzenie sprawozdania finansowego od dnia bilansowego. Jeśli więc rok obrotowy przy danej spółce pokrywa się z rokiem kalendarzowym, termin ten mija trzydziestego pierwszego marca. Sprawozdanie finansowe powinno zostać podpisane przez kierownika jednostki, a więc w przypadku spółek kapitałowych będzie to co do zasady zarząd, oraz przez osobę, która prowadzi księgi rachunkowe w danej spółce, a więc na przykład przez głównego księgowego. Może przejdźmy teraz do tego, jak zatwierdzić sprawozdanie finansowe. Zacznijmy od terminu. Na zatwierdzenie sprawozdania finansowego spółka ma sześć miesięcy od dnia zakończenia roku obrotowego. W przypadku więc, gdy rok obrotowy pokrywa się z rokiem kalendarzowym, termin ten mija trzydziestego czerwca. Sprawozdanie finansowe powinno zostać zatwierdzone przez odpowiedni organ. W przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością będzie to zwyczajne zgromadzenie wspólników. W przypadku spółki akcyjnej będzie to walne zgromadzenie akcjonariuszy, a w przypadku spółek osobowych będą to co do zasady wspólnicy. Zatwierdzone sprawozdanie finansowe musi być złożone drogą elektroniczną do Krajowego Rejestru Sądowego w terminie piętnastu dni od dnia zatwierdzenia, czyli najpóźniej do piętnastego lipca.
Jeżeli spółka nie złoży w terminie sprawozdania finansowego, to Krajowy Rejestr Sądowy prędzej czy później wezwie ją do złożenia takiego sprawozdania w terminie siedmiu dni od otrzymania powiadomienia pod groźbą grzywny lub nawet rozwiązania spółki bez przeprowadzania postępowania likwidacyjnego. Olu, z Twojego punktu widzenia, czy coś jeszcze istotnego powinniśmy dodać w kwestii składania sprawozdań finansowych?
Myślę, że na koniec jeszcze warto dodać y, um, informacje o podmiotach, które nie są zobowiązane do składania takiego sprawozdania. A mianowicie e, wspólnicy spółek jawnych osób fizycznych oraz spółek partnerskich nie muszą składać rocznego sprawozdania, jeżeli nie przekroczyły wyżej wskazanego przeze mnie limitu dwóch i pół miliona euro oraz nie prowadzą ksiąg rachunkowych. W takiej sytuacji do K R S-u składamy tylko oświadczenie o braku obowiązku sporządzenia i złożenia takiego sprawozdania.
Podsumowując, jeżeli prowadzimy podmiot, który zobligowany jest do złożenia sprawozdania finansowego, musimy pamiętać o trzech terminach. Czyli do trzydziestego pierwszego marca mamy czas na sporządzenie sprawozdania finansowego, które musi być podpisane elektronicznie przez kierownika jednostki oraz przez osobę, która prowadzi w danej spółce księgi rachunkowe, a więc na przykład przez głównego księgowego. Do trzydziestego czerwca mamy obowiązek zatwierdzenia sprawozdania finansowego, a do piętnastego lipca na złożenie tego sprawozdania do Krajowego Rejestru Sądowego. Pamiętajmy o tych terminach, żeby nie narazić się na konsekwencje. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę i zapraszamy w przypadku jakichkolwiek pytań.
Dziękujemy.